Jeśli chodzi o politykę i stosunek Niemców do świata zewnętrznego, a ogólnie do swoich sąsiadów, tych słabszych na wschodzie, to wszystkie stereotypy negatywne, jakie mamy o Niemcach, to są stereotypy mniej lub bardziej prawdziwe. I ja się o tym przekonałem. Ilekroć rozmawiam z politykiem niemieckim, z dziennikarzem niemieckim, nawet z politykiem czy dziennikarzem, który jest nastawiony przychylnie do Polski, do różnych zmian, jakie tutaj są, to zawsze jest to takie poczucie wyższości. W którymś momencie ówże człowiek zaczyna mnie pouczać. Ja tego nie mam i Polacy tego nie mają, inni też tego nie mają, że po, nie wiem, 15 minutach rozmowy nagle ja zaczynam mówić Niemcowi, jak powinno być życie polityczne i kulturalne w Niemczech organizowane. Natomiast oni zawsze to mówią. To jest przedziwne. I jest taki stosunek, no powiedziałbym, dość pogardliwy. Nie zawsze to jest wyrażone wprost, ale jest naturalne, że oni tutaj mają zwierzchność.